Jeżeli Twoje dziecko zeżarło kostkę do kibla, a Ty chcesz je przyprawić o mdłości przyspieszeniu swojego samochodu, to jest fura dla Ciebie. Dodge Durango S R T. Jedziemy sobie, no po prostu sobie jedziemy. Szczególnie silnika sześć cztery S R T na zimnym pałować nie wolno. Durango S R T na sprzedaż w Polsce nie ma zbyt dużo, więc jak już się coś pojawia, to praktycznie zaraz znika. Drodzy Państwo, moja osobiście ulubiona wersja Dodge'a Durango, czyli S R T, ale nie Hellcat, tylko sześć i cztery litra Hemi. Proszę Państwa, to jest najlepszy kompromis, jaki możecie mieć w przypadku Dodge'a Durango. Jest też Jeep Grand Cherokee S R T z tym samym silnikiem, ale Jeep ma dwa rzędy miejsc, a Durango ma ich trzy. Jest minimum sześcioosobowe, więc jest to jeden z najszybszych samochodów, które mają trzy rzędy siedzeń, oprócz Hellcata oczywiście. Jest to samochód, który posiada silnik sześć i cztery litra, a może Wam od razu go pokażę. Zaczniemy sobie od przodu, to zaczniemy od przodu. Niech tak będzie. Otworzę Wam, pokażę tego potworka, jak on tutaj skromnie będzie zaglądał za osłonę. Proszę bardzo. Silnik sześć i cztery litra, moc czterysta siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych, który rozpędza ten samochód do pierwszej setki w cztery i pół sekundy i podobno po zdjęciu jakiegoś tam ogranicznika potrafi pędzić nawet dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Samochodem, który waży ponad dwie tony. Dobra, nie? Przede wszystkim jest to silnik znany, lubiany, występujący również w Jeepach Grand Cherokee S R T, w Dodge'ach Challengerach S R T albo Scat Packach, w Chargerach Scat Packach lub S R T. Gdzie ten silnik jeszcze był? W Jeepie Wranglerze trzy dziewięć dwa. W wielu samochodach występował, nawet jego rozwinięta wersja występuje dzisiaj w Jeepie Grand Wagonerze. sześć i cztery litra o mocy czterystu siedemdziesięciu pięciu koni. Super silnik, y, posiadający dokładnie takie same wady i zalety jak każdy inny silnik Hemi. Zalety takie, że pięknie znosi instalację gazową, wady brak. I cóż by tu jeszcze można powiedzieć? Temu samochodowi na przykład, nie wiem, można byłoby założyć jakiś customowy układ dolotowy, wtedy ten samochód jeszcze lepiej brzmi, o wiele fajniej mu się oddycha. Można rzec, że ten silnik jest no, no bezawaryjny. Jemu się nic nie dzieje praktycznie w ogóle. Wiadomo, że jak w każdym silniku trzeba uważać na interwały olejowe i zmieniać ten olej max co osiem, dziewięć, max dziesięć tysięcy kilometrów. I ten silnik odwdzięczy się naprawdę świetną, bardzo świetną trwałością. O tym silniku można byłoby mówić godzinami, słuchać go można byłoby godzinami, jeździć samochodem z tym silnikiem można byłoby godzinami. Naprawdę jazda takim Dodge'em Durango z tym silnikiem pod maską sprawia niepohamowaną i nieskończoną frajdę. Ten egzemplarz, ten konkretny, mamy z rocznika dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Yy, I jest to wersja tak zwana poliftowa, czyli po dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku była produkowana. Mamy inny przód zupełnie, mamy inne lampy, inny zderzak, inny grill, yy, ale co jest na przykład bardzo fajną rzeczą, ten przód pasuje również do przedliftowych Durango, które były produkowane od dwa tysiące czternastego roku. Wszystkie te rzeczy można założyć i wszystko pasuje. Błotniki pasują, maska pasuje, więc możecie sobie w dowolnej chwili, jak tylko będziecie chcieli lub kupicie auto uszkodzone przodem, założyć do starszego generacyjnie Durango ten przód i będziecie wyglądać tak jak te najnowsze, czyli te najlepsze. Yy, przechodząc dalej, piękny emblemat trzy dziewięć dwa. Nigdy w sumie tego nie tłumaczyłem, więc wytłumaczę. Dlaczego trzy dziewięć dwa? trzy dziewięć dwa to jest pojemność sześć i cztery dziesiąte litra yy, w amerykańskiej jednostce pod tytułem cale sześcienne. Na przykład mm, bardzo często były szeroko stosowane na przykład w starych silnikach Hemi z lat siedemdziesiątych, czyli siedmiolitrowy Hemi czterysta dwadzieścia sześć, na przykład Ford Mustang Boss trzysta dwa, to jest też ta pojemność yy, i tego typu rzeczy. Niektórzy ludzie mogli się nad tym zastanawiać, dlatego ja tutaj przychodzę, żeby wasze te wątpliwości rozwiać. Co my tu dalej mamy? Felgi Q T, S R T, dwadzieścia cali, opona dwa dziewięć pięć cztery pięć dwadzieścia. Bez żadnego problemu wchodzi dwadzieścia dwa cale i wtedy samochód wygląda jeszcze lepiej. I przede wszystkim świetny wzór tej felgi S R T jest cudowny. Normalna felga od Durango według mnie wygląda jak na, nie wiem, na jakimś zwykłym, takim najzwyklejszym suwie. Durango, żeby dobrze wyglądała felga, musi mieć albo S R T K, albo jakąś zupełnie inną aftermarketową felgę. Przynajmniej dla mnie. No i co tam mamy dalej? Za opo-, za felgą kryją się gigantyczne zaciski Brembo, gigantyczna tarcza hamulcowa, no i adaptacyjne zawieszenie firmy Bilstein. Ze względu na to, że jest to wersja S R T, Bilstein tutaj występuje, no i robi robotę, będąc po prostu adaptacyjną wersją zwykłych amortyzatorów. Komfort, normal, hard, sport, racing, tego typu rzeczy. Z tyłu również zaciski Brembo, również opona o tym samym rozmiarze. No i jakby patrząc na całe zewnętrzne, kolor. Kolor Destroyer Grey, czyli taki można powiedzieć zrebrandingowany Nardo Grey z grupy Volkswagena i Audi i Porsche i tak dalej. Świetnie wygląda według mnie na tym samochodzie, bardzo fajny, jest do utrzymania przede wszystkim. No i jest modny i dobrze wygląda. Z tyłu Dodge Durango S R T nie różni się praktycznie niczym od normalnego Durango. Tutaj na przykład mamy dołożo-, dołożony taki dyfuzorek, no i układ wydechowy, który w tym przypadku jest całkowicie seryjny, ale można z tego silnika wydobyć naprawdę piękne symfonie. Poliftowo od przedliftowego Durango nie różni się zupełnie niczym, tylna klapa jest taka sama, tylne lampy są takie same, więc wszystko jest takie same. Otwieramy sobie klapę bagażnika, no i ukazuje nam się wielki, niewielki, taki w sam raz myślę, bagażnik.
Tutaj nawet mamy od spodu taki schoweczek. Tutaj, o, proszę bardzo, coś tam nawet może wejść. No ale jakbym się tutaj położył, to myślę, że bez żadnego problemu się zmieścił. Czteroosobowa rodzina, wydaje mi się, że na tutaj wakacje by się nie spakowała. Znaczy nie no, spakowałaby się oczywiście po złożeniu tych foteli na płasko. Wtedy jest gigantyczna przestrzeń bagażowa. Dlatego mamy tutaj wybór albo, albo. Albo jechać w sześć osób, albo czteroosobową rodzinę na wakacje. I przewieźć ich to może w bardzo szybkim tempie. Oczywiście z instalacją gazową również tanio. Mamy tutaj jakieś rzeczy typowo jakieś, nie wiem, wieszaczki, yy, nie wiem, jakieś tam wtyki do zapalniczek. Tutaj mamy przycisk od zamykania klapy, no i tutaj mamy takie sznureczki właśnie praktyczne, żeby móc nie musieć sięgać do przodu, tylko żeby sobie za nie złapać i podnieść fotel. No i co? Zamykamy klapę. No i przejdziemy sobie teraz do tyłu, a później przejdziemy do przodu. Wygodnie mi tu, wiecie. Naprawdę, jeżeli chodzi o przestrzeń bagażową i pasażerską w Durango, jest super. Pewnie już to pokazaliśmy, pokazywaliśmy na kanale wiele razy, ile przestrzeni na pasażerów jest w Dodge Durango. No ale jako że S R T się może kojarzyć z taką wersją usportowioną, i w sumie taka jest, ale to nie znaczy wcale, że nie jest ona praktyczna. Miejsce na nogi multum, a siedzę rozwalony, nie siedzę w normalnej pozycji. Jakbym usiadł w normalnej pozycji, to mam tak, nad głową mam milion metrów sześciennych miejsca. Tu mamy wieszaczek jakiś. Tu mam panel trzeciej strefy klimatyzacji, siła regulacji nawiewu, siła regulacji temperatury, regulacja temperatury po prostu. No i kajmo lecieć luft na, na pasażera. Tutaj mamy jakieś lampki, tutaj mamy nawiewy dla pasażerów, yy, albo dla nas, albo dla trzeciego rzędu można to przestawić. Tam z tyłu też pasażerowie mają tam takie rzeczy. Tutaj pomiędzy mamy cup holdery. Takie o, łatwo, żeby było wyjąć, wyczyścić. Grzane mamy te siedzenia, na których ja teraz siedzę. Mamy tutaj super fajny... Ktoś wyjeżdża?
Chyba tak, no. Ale chyba przejedzie.
Ojejciu, jak mi szkoda. Wyjechał. Dał sobie radę chłopak, więc fajnie. Podłokietnik jeden, drugi. Trzeci byłby, gdybym miał rękę tutaj. Jakieś tutaj kolejne cup holdery i schowki, tu kolejne schowki w S R T ku albo w ogóle jakikolwiek innym Durango mogły być tutaj te ekrany składane takie do góry. Tak więc tym samochodem naprawdę idzie jechać, a jechać. Ale no w sumie wsiądziemy sobie jeszcze do trzeciego rzędu, co? Tak nic tego nie pokazuję. Ja bym pokazał. No jestem odważny, ja wam pokażę. Jak to się składa? Tak to się składa pewnie. O, i tak, i tak. No i wpadamy tam sobie. O, proszę bardzo. Wpadamy, składamy fotelik. Cyk. I cyk.
Ja Wam powiem, że tu też jest super. Jest naprawdę dobrze. No może średnio z miejscem nad, nad głową, ale i tak jest mega fajnie. Tutaj druga osoba sobie siedzi, stykamy się kolankami, więc super fajnie. Ale ja tutaj mam miejsce na nogi, na stopy pod siedzeniem i na nogi tutaj przed fotelem. Tutaj normalnie można jechać. Ja, ja bym tutaj mógł jechać do Niemiec. Bez, bez żadnego problemu. No, full size, pełnowymiarowy, sześciomiejscowy samochód z trzema rzędami siedzeń. Super. I przypominam, że to ma czterysta siedemdziesiąt pięć koni i ma do setki cztery i pół sekundy. No, super. Nawet o cup holderach dla pasażerów trzeciego rzędu pomyśleli. Nawiewach, lampkach, głośnikach nawet są za uszami. Super. Super, fajnie. Naprawdę. Ale teraz myślę, że bym chętnie usiadł z przodu i pokazał Wam troszeczkę tego odmienionego wnętrza w stosunku do przedliftowego Durango. Także zapraszam Was serdecznie do przodu, a ja się już próbuję z tym wygramolić. A, dobra. Zasiadamy ze sterami Durango S R T. Zamknę drzwi, żeby nie było jakichś hałasów. No i tak, jak widzę to wnętrze w Durango, to powiem Wam szczerze, wygląda to super. Naprawdę dobrze, dobrze i nowocześnie przede wszystkim jak na amerykańską markę to wygląda to wnętrze. Jest ten duży ekran, jest bardzo fajne takie, można powiedzieć, taka obwódka, takie przetłoczenie. To jest upodobnione do tego, co mamy w Chargerach, w Challengerach. Tutaj niestety mamy troszeczkę obśrupane to, no ale nieważne, to jest tylko i wyłącznie kwestia wizualna. Deska jest obszyta skórą, więc jest bardzo fajne i przyjemne w dotyku. W poprzednim Durango było tak, że był ekran na środku, dwa takie nawiewy po prostu palnięte, jeden i drugi. Też się to mogło podobać, ale to wydaje mi się, że może się podobać jeszcze bardziej. Tutaj mamy przyciski od grzanej kierownicy, wentylowanych i grzanych foteli, przyciski od dwóch stref klimatyzacji, mamy światła awaryjne. O, dobrze nawet działają, ale też to się strąbił. O co to chodzi? Nie lubię, jak mi ktoś przeszkadza. W każdym razie, dalej mamy tutaj przyciski S R T, to wam zaraz pokażę, jak odpalę silnik. Launch, czyli funkcja kontroli startu, kontrola trakcji wyłącz, czujniki parkowania wyłącz. Lewarek ośmiobiegowej automatycznej skrzyni biegów, świetnej wręcz. Ładowarka indukcyjna, U S B C, U S B zwykłe. Na kierownicy. Mm, brak aktywnego tempomatu, rzadko się zdarza w S R T-kach niestety. Tu są przyciski od zwykłego tempomatu, tutaj od radia, od ekranu, telefon, no i oczywiście łopatki do zmiany biegów. Tutaj też od radia są i od, od czegoś tam jeszcze. Cztery elektryczne szyby to nie muszę mówić. Fotele z pamięcią również nie muszę mówić. Schowek na miejscu kierowcy. Jakiś tam jest, na jakieś podręczne rzeczy. Jest drugi, który jest o wiele głębszy. No ale co, odpalimy sobie system infotainment.
I pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. I teraz tak, mamy tutaj system nagłośnienia Alpine. Mógł być też Harman Kardon, ale Alpine też tutaj gra nawet całkiem dobrze. Pokażmy, zobaczymy, czy się uda. A, cyk, cyk, spadły, fajnie. Patrzcie. Tryb track, czyli skrzynia biegów w trybie track, łopatki, zmiany biegów oczywiście włączone. Yy, rozdzielność napędu na cztery koła track, kontrola trakcji track, zawieszenie track, układ kierowniczy track, czyli tor. Krótko mówiąc, sport. To samo co track, tylko że wyświetla się sport. Auto, jesteśmy w aucie, oczywiście, wiadomo, i oznacza to również tryb automatyczny. Snow, czyli śnieg. Jak widać, śnieg nie zaczął padać. Tow, czyli tryb holowania. Skrzynia biegów w trybie holowania, czyli przeciąga troszeczkę biegi, żeby był większy moment obrotowy. Napęd na cztery jest dokładnie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jest rozdział, żeby auto łatwiej ruszyło. Kontrola trakcji pełna, żeby w ogóle nie miało prawa, yy, zerwać jakiejkolwiek przyczepności. Zawieszenie w trybie sport, ze względu na to, żeby było utwardzone, jak mamy na tyle przyczepę. Układ kierowniczy street o dość takiej małej sile, yy, o dużej sile działania, żeby lekko się nam kręciło. Ale jak wciśniemy tow, no to nie pojawia nam się za nami automatycznie przyczepa. Eco. Ciekawe, jak to działa. W każdym razie zostawimy sobie w trybie auto. O, tutaj mamy coś nawet, możemy sobie pozmieniać. Konfigurację trybu auto, czyli układ kierowniczy Sport, Track lub Street i wszystkie inne opcje możemy, możemy też sprawdzić na, z, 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 włączyć na Track, Sport lub Street. No i tak, co tam jeszcze mamy dalej? Race Options, jakieś opcje wyścigowe. O, Launch Control, tutaj sobie ustawiamy ilość obrotów, z jakich samochód ma startować. No i z tych obrotów nam startuje. Jest minimum tysiąc pięćset i maksymalnie trzy i pół tysiąca. Wskaźnik zmiany biegu mamy również. Możemy sobie zobaczyć, yy, jak mamy maksymalnie dajemy gazu, to przy jakich obrotach nam ma, yy, skrzynia zmieniać biegi. To jest też super fajna sprawa. No a z takich przyziemnych rzeczy strona główna, ekran nawigacji, oczywiście po pełnej konwersji możemy dodać telefon, tutaj mamy radio, możemy te widgety, widgety dowolnie zmieniać lub ewentualnie sobie też, o, niski poziom paliwa, poszukać stacji benzynowej, zaraz sobie sprawdzimy multimedia. Jakieś radio, jakieś Bluetooth, jakieś tego typu rzeczy. Oczywiście jest Android Auto i Apple CarPlay. Tryb komfortu do sm-, zmieniania sobie nawiewów, ogrzewania, wentylacji, wszystko mamy też tutaj. Telefon, no to opcje telefonu, wiadomo, jak nam się połączy telefon, no to będziemy mieć tu ekran na przykład z Androida lub z Apple'a. Mm, no i wszystko to praktycznie to samo jak w wszystkich innych Dodge'ach czy tam Chryslerach. Bardzo fajnie ten ekran reaguje w ogóle. Tu mamy pełne, yy, pfu, Pełne opcje. Włączać, wyłączać, powiadomienia, ustawienia dźwięku, Wi-Fi, pogoda, jakbyśmy nie widzieli jaka jest. Szyberdach. W Durango nigdy nie można było mieć panoramy ze względu na te trzecie, na te ustawienia tych, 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 tej kolejnej strefy klimatyzacji, dlatego w Durango jak już był szyberdach, to był tylko szyberdach, nie było panoramy. Kierownica S R T podcięta na dole z takimi tutaj bicepsami. No i ja powiem szczerze Wam, że nie mogę się doczekać, aż tym samochodem ruszymy, także myślę, że zaproszę Was na taką jazdę próbną. Ruszamy, kochani, na jazdę próbną Dodge'em Durango S R T. Tylko niech się troszkę zagrzeje, żeby był ciepły, bo nie może być zimny. A dlaczego nie może być zimny? Bo musi być ciepły. A dlaczego musi być ciepły? Bo nie może być zimny. Tak właśnie. No i powiem Wam, prowadzę sobie Durango S R T w trybie automatycznym. Jadę sobie po wybojach jakichś tam, po studzienkach i ledwo cokolwiek czuję. Cokolwiek yy, ledwo, ledwo czuję jakieś tam wyboje, a jeżeli już czuję, to jakieś tam fajne, delikatne bujnięcia. I układ kierowniczy, tak jak to właśnie w tych Dodge'ach nie, yy, wszystkich jest, on jest taki dość bezpośredni, bo jest na sporcie ustawiony, a jakby nie był na sporcie ustawiony, tylko na przykład na custom, znaczy o, jest układ kierowniczy na streetie, czyli no fakt faktem jest dalej dosyć bezpośredni, ale troszeczkę tak bardziej miękko pracuje ten układ kierowniczy. Ale ruch kierownicą przekłada się na ruch samochodu, więc jak na amerykański samochód to już jest dobrze. I oczywiście tak, o, przepuszczamy pana w maskocie. O, pan w maskocie nas przepuszcza. Dziękujemy panu serdecznie, panu w maskocie. Renault Mascot, samochód marki Bletek Tytoniowych. Super. I ogólnie tak, no kruzujemy sobie tym Durango jak na razie i to jest samochód, można powiedzieć, że między innymi też właśnie do takiego delikatnego kruzowania, no bo fakt faktem to auto zwraca uwagę na drodze i to dość mocno, mimo tego, że tych Durango jest coraz więcej na drogach, to wciąż się człowiek jednak za nimi obejrzy. Jak się spojrzy szczególnie na ten tył, te takie okulary Blues Brothers, Blues Brothers. Mm, te właśnie lampy w ich kształcie, co mi się niezmiennie podoba od całego cza-, cały czas. O, fajny gruz tam stał. Jedziemy sobie, grzejemy ten samochód. Na razie temperatura się jeszcze w ogóle nie podniosła, ale damy sobie na, e, na prędkość, na kilometry, bo ja nie wiem ile jadę, bo to jest z prędkością już w milach. Fajnie by było, jakby pokazywał w kilometrach, co się właśnie teraz odbywa. No i cruising, proszę Państwa, cruising, wszystko w trybie street. No i mamy normalnie wygodny samochód do jazdy na co dzień z dziećmi. Wyobraźmy sobie, jedziemy zawieźć sobie teraz dzieci do szkoły. Teraz wyobraźcie sobie, że z tyłu na kanapie są dzieci.
Wyobraźcie sobie, imaginacja, cyk. No i jedziecie sobie do przedszkola, czy tam do szkoły, czy tam do żłobka, czy tam jedziemy sobie jak przykładny ojciec Dodge'em Durango S R T. Fajnie, nie? I tak sobie jedziemy powoli, zgodnie z przepisami pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. No i cóż ja tu mogę więcej powiedzieć? No wcześniej wszystko Wam o systemie infotainment powiedziałem, co tylko mogę powiedzieć. Na przykład, nie wiem, jakby był połączony z telefonem, to mógłbym tutaj dziecku bajkę puścić jakoś na, poprzez Apple CarPlay. Aha, się przypadkiem pochwaliłem, że mam iPhone'a. <laughs> Haha. Bogol. No i jedziemy sobie, no po prostu sobie jedziemy. Ten samochód w takim właśnie trybie miejsko mieszanym pali około osiemnastu do dwudziestu litrów na sto kilometrów. Oczywiście ten silnik też pięknie przyjmuje instalację gazową, tyle samo tego gazu, ile benzyny będzie palił. Ale tak jak widać, można tego samochodu użytkować. O, konie. Można tego samochodu użytkować bez żadnego problemu na co dzień. To jest po prostu zwykły większy S U V, jakich teraz na drogach pełno. Typu szarego Audi Q siedem, B M W X pięć, e, nie wiem co tam jeszcze jest, Porsche Cayenne z podobnych wymiarów. No i tak się tym samochodem jeździ, on wcale jakiś mega większy od nich nie jest. Tylko że do niego można załadować w tym przypadku sześć osób i w sześć osób się rozpędzić do stówy w cztery i pół sekundy. No i popróbujemy co tam. Oczywiście też nie szaleć nie będę, oczywiście, bo po pierwsze nie można na tych drogach, po drugie yy, nawierzchnia jest troszeczkę mokra, gdyż troszkę padało. No ale z drugiej strony w Durango nie powinno być to jakieś straszne, bo mamy tutaj napęd na cztery koła, który w takich gorszych warunkach radzi sobie bardzo dobrze. Dobra, zajeżdżamy pod szkołę, wysadzamy dzieci. Bynajmniej nie bombą, tylko z samochodu. Wyjeżdżamy spod szkoły. Proszę bardzo. No i teraz przełączymy sobie w tryb track. No i zobaczymy, co się... Nie, chwilkę, damy sobie sport, bo kontrola trakcji to fajnie, żeby była włączona. No to co? Tryb sport, czy tam manual. No zobaczymy, co się będzie działo. Uuu! Ale strzał! Przy tej zmianie biegów. Jeszcze raz. Jakiś komunikat mi cały czas miga o jakiejś przekroczonej tam prędkości. Nie wiem, o co chodzi. W każdym razie to, jakie ten samochód zapewnia przyspieszenie, to jest wręcz, proszę Państwa, nie do opisania.
Bardzo agresywnie ta skrzynia zmienia biegi w tym trybie sport, także aż jest takie uderzenie w głowę i taki ten dźwięk z wydechu, taki puh. I to nie jest takie pierdnięcie jak w dwulitrówkach tych takich sławnych ostatnio, yy, tylko normalnie takie kurde z gangiem, tak jakby kowal uderzył młotem w kowadło. Tak to właśnie brzmi. Bardzo lubię Dodge'a Durango S R T. Yy, to skoro tak jeździ S R T, to ciekawe jak jeździ Hellcat. Chciałbym tego spróbować może kiedyś. Yy, w każdym razie, tak jak mówię, to auto potrafi nas rozpędzić w cztery i pół sekundy do setki. I naprawdę, jeżeli chodzi o taką jazdę, to mega daje radę. Mega. A przede wszystkim przepaść pomiędzy pięć siedem a sześć cztery jest, jest gigantyczna. Te samochody jeżdżą w nieporównywalny sposób. sześć cztery jest takie, wiecie, zwarte, takie bezpośrednie, mimo tego, że jest ponad dwutonowym suwem, to naprawdę daje radę jak mało co. Nie mam nawet jakby, znaczy mam do czego je porównać, to powiedzmy, nie no, do R S-ów może nie, do Audi S Q siedem, do B M K X pięć, tej X pięć M pięćdziesiąt i, z tego co mi się dobrze kojarzy, bo X pięć M pięćdziesiąt i jeździłem i też naprawdę dawała radę. Więc ma ten samochód paru takich konkurentów, ale co? Wszystkie te samochody, które ja, o których ja powiedziałem, nie mają trzech rzędów siedzeń. A Durango ma i mogło w S R T też być siedmioosobowe. Więc wydaje mi się, zaryzykowałem stwierdzenie, że jest to jeden z najszybszych siedmioosobowych samochodów, yy, na rynku, który w tej chwili można kupić. Fajnie. Naprawdę bardzo fajnie. Strasznie mi się podoba ten samochód. I zachęcam Was do zakupu takiego samochodu ze względu na to, że tych sześć cztery Durango ostatnio na aukcjach się troszkę pojawiło. Mm, ceny nie są tragiczne, bo takie Durango S R T można już z powodzeniem, znaczy inaczej, Durango S R T sześć cztery było dostępne od rocznika dwa tysiące osiemnastego, czyli od tego liftu, w którym Durango dostało ten lewarek zmiany biegów, ale jeszcze było to stare wnętrze. To Durango z przedziałów roczników dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dwadzieścia S R T możemy kupić już od około osiemnastu do dziewiętnastu tysięcy dolarów. A takie Durango S R T po dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czyli takie jak to, możemy na aukcji kupić już też od około, no różnie, dwudziestu ośmiu do dwudziestu dziewięciu tysięcy dolarów. Średnio te Duranga są o dyszkę, dwunastkę droższe, y, od tych S R T tej, jakby można powiedzieć, że pierwszej generacji. No, więc, y, ceny jak za ten samochód są dość przystępne. Y, Durango S R T na sprzedaż w Polsce nie ma zbyt dużo, więc jak już się coś pojawia, to praktycznie zaraz znika. Mm, więc bardzo serdecznie Was zachęcam do tego, żeby się kontaktować w sprawie importu. Tutaj macie numer i mail kontaktowy.
Yy, a tymczasem przechodzimy do rozwiązania konkursu z poprzedniego odcinka. Za chwilkę tylko staniemy przed salonem i zaraz Wam powiemy, kto wygrał i jaką kwotę podał. Także do zobaczenia za chwilę. Dobra, przechodzimy do rozwiązania konkursu z poprzedniego odcinka o Chryslera Pacificę. Yy, I widzieliśmy, że był bardzo duży odzew i będziemy musieli tak robić częściej, dlatego teraz będzie yy, za niedługo kolejny konkurs dla Was, także oglądajcie nasze filmy. A tymczasem przechodzimy właśnie do rozwiązania konkursu. Wszedłem sobie teraz w Wasze komentarze i na dzień nagrywania tego filmu jest komentarz, który strzelił idealnie co do dolara cenę wylicytowanego samochodu. Pacifica kosztowała dokładnie osiemnaście tysięcy dwadzieścia pięć dolarów. Nagrodę wygrywa pan y, użytkownik o niku Jarosław, Jarosław Juszczak osiemdziesiąt czterdzieści siedem. Proszę bardzo. A na potwierdzenie moich słów pokażę Wam e, cenę wylicytowania tej właśnie Pacifiki. Mam, proszę bardzo. Szara Pacifica, tak, osiemnaście tysięcy dwadzieścia pięć dolarów wylicytowane. Panu Jarosławowi gratulujemy serdecznie. I co? Panie Jarosławie, niech się Pan skontaktuje na kontakt, który ma Pan w opisie i wyślemy fajną paczuszkę do Pana z nagrodami. A Was zapraszam serdecznie do subskrypcji, komentarzy, lajkowania i udostępniania i brania udziału w następnym konkursie, który już niebawem. Także dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się, nara, cześć.